Wczoraj Trzech Króli. O Jezus, jak mnie nera łupie, jakby mnie kto kijem golfowym przez plecy zdzielił. Trzech Króli żeśmy pracowali jednak, słuchajcie. Och. Taką bramę montowaliśmy u mnie na zakładzie. Nie ma, że boli. Proszę bardzo, 10 metrów. Musieliśmy ją przewieźć. Dobrze, że nikt nie jeździł, bo wszyscy pili albo mieli kaca po Trzech Królach, po świętach. Tym oto sprzętem. Ja ci jeszcze raz wam pokażę. Żeśmy tu pracowali, dokładnie mój zięciu. No i zrobił wjazd. Musieliśmy sobie nowy zrobić do zakładu. A Rafciu, słuchajcie, jako pomocnik takiej bramy musieliśmy 5 chłopa, żeby ją przenieść. O Jezus. Z racji tego, że chodzę na siłownię, to myślałem, że wszystko mi wolno. Jak to śpiewał jeden z raperów, wszystko mi wolno. No nie wolno. Kara przyszła natychmiast. I co? I coś mnie łupło w krzyżu. Także jadę na rehabilitację. Nie no, jak to do fizjoterapeuty jadę. Teraz się tak ładnie mówi. Jadę do fizjoterapeuty. A opowiem wam dzisiaj, jak to znowu zlekceważyłem ostrzeżenie od... Mam nadzieję, że nic się nie stało. Zlekceważyłem, a Predator mnie ostrzegał. Rafciu, idzie minus 10. Idzie minus 10. Rafciu. Predator do mnie mówi, idzie minus 10. Emil też, Emil był pierwszy. Szefie, trzeba to zabrać. Dobra, dobra. Niech mi tylko samochód odważy. Zobaczymy, czy to, co nie zabrałem, nie uległo zniszczeniu. Oby nie. Ale to dopiero po... O Jezu, nie łupię w krzyżu. Dopiero po rehabilitacji, po fizjoterapeucie. Już jestem po. Kurde, wymęczył mnie, ale chłop ma wiedzę i ma ten dar taki, wiecie, w rękach. Potrafi cuda zrobić. Jest lepiej, ale jeszcze chodzę prawa w prawo, a lewa w lewo. Nie idę jeszcze jako jeden człowiek, jako jeden Rafał. Idziemy, aż się boję tego otworzyć i zobaczyć, czy moje przypuszczenia się sprawdziły. O Boże. No. Mam nadzieję, że się nic z tym nie stało. Nie. Zostało w kartonikach. Trzeba zabrać. Ja pierdzielę.
Jedno pocieszenie jest takie, że się nic nie stało, zobaczcie. Nic, ani galaretka. Nie przyszło tu. Wszystko gitara. No nie wiem, czy to jest sens zabierać. Podejrzewam, że nic się już temu nie stanie. Gorzej nie będzie. Nie wiem. Wydaje się, że troszkę się zdenerwowałem, ale jest dobrze. Dzięki Bogu. No, środki ochrony roślin, powiem Wam, że jak przemarzną, potem się słabo rozpuszczają i mają trochę ograniczone działanie. Tutaj ewidentnie nie zmarzły. Nie było chyba takiego wielkiego mrozu. Trochę miałem obawy, ale już teraz te mrozy będą coraz mniejsze, więc chyba nie ma co za bardzo tutaj wyniosłem. Znaczy wyniósł je chyba Emil albo któryś z chłopaków, bo magazynek jest tam, ale tam jest no, okno i szybciej ten mróz wchodzi. Tu na środku nie będzie, ale chyba nie wiem, nie chcę mi się tego nosić tą i z powrotem. Kurde, chyba zabiorę. Nie wiem, czy wiecie, ale środki ochrony roślin, jeżeli wejdzie ten przepis, który będzie nam kazał za rok robić to wszystko internetowo, no doprowadzi do tego, że nawet nie będziecie mogli pożyczyć komuś środków ochrony roślin, bo będą przypisane, będzie musiał kupić tym ktoś dokładnie taką samą ilość, rozpisać na swoje hektary. Nie ma, że zabraknie i polecicie, tak mi się wydaje z tego, co czytałem, że polecicie sobie do kolegi za płot. Słuchaj, nie zostało ci tam, kurde, czegoś, bo mi zabrakło na grzyba, a nie chce mi się czekać tam, bo jest okienko pogodowe, a w poniedziałek ci najwyżej dowiozę. No już tak nie będzie, bo będzie ciężko to potem rozpisać. No będzie można, ale będzie ciężko. A każda pomyłka najprawdopodobniej będzie wiązała się z olbrzymią karą. No dobra, no tu kurde, powiem wam szczerze, że smutno jest na tym. Ale jak tutaj nie zamarzło nic, to nie jest źle. To też stoi coś, a to chyba jest olej. Olej nie zamarznie. Co ja to tutaj to jest. O Jezu, jak mnie boli. No, nic nie zamarzło. Nie jest źle. Smutno powiem wam na tym, że tutaj się nic nie dzieje, ale jest jeszcze jedna zaleta. Czekajcie, zamknę to. O, jest jeszcze jedna zaleta, jak spadł śnieg. Wiecie jaka? No, spadł i jest czysto. Zobaczcie. Boże, jak tu jest czysto. O, Wacław chyba przyjechał. Widzę! Widzę! A widzisz, a ja się ukryłem. Przyczepkę zabierasz.
Cześć Wacław, wszystkiego dobrego po świętach. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Czyli pojechał Wacek, pożyczyliśmy mu wesołych świąt, pojechał. Jest tak czysto i fajnie i człowiek się nie denerwuje. To jest zaleta tego, że spadł śnieg. Naprawdę. Kurde, idę chyba zabiorę to. Już trudno. Gdzie ja to mam kurde zwalić? Zabiorę. Nie chce mi się, jak nie wiem, bo zostało tylko 3 dni tych mrozów i takich właśnie po minus 7, 8. Jak nie wlazło, to już pewnie chyba nie wlezie. Ale jak wlezie, to sobie nie będę pluł w gębę. Zawiozę to na firmę na dół. Jednak sobie wymyśliłem, że schowam, pochowałem to wszystko, ale do wędzarni takie pomieszczenie będzie. O, tu ładny piecyk wstawię i tyle. I będzie elegancko. Naklejkę przywiozę, środki ochrony roślin. Wszystko będzie zabezpieczone. A tam już nic nie ma. Dobrze. Jednak nie zaryzykuję. Wydaje się, że mam rację. Aczkolwiek wątpię, żeby to jakiś mróz był wielki i szkodliwy. Ja raczej zazwyczaj nigdy nie zostaję ze środkami ochrony roślin na zimę. Nigdy w życiu. Ta może słuchajcie, jedną, dwie buteleczki, a w tym roku ze względu na zaistniałą sytuację, że dostaliśmy to wszystko od Chemirolu, no to zostałem z 4 czy 5 paczkami. No i dobrze, co roku mógłbym tak zostawiać. Jedziemy po grzejniczek, żeby tam włożyć, taki mam olejowy. Wstawię na jedyneczkę, no to nie będzie wiadomo jak ciepło, nie będzie dużo prądu, będzie git i to nie zmarznie. Ale postaram się Wam dzisiaj wyjaśnić i odpowiedzieć na pytanie, kiedy ten Fendt w końcu, co to z tym Fendtem będzie. Dzwonimy. Łukasz Rolnik. Dzwonimy do chłopa. Uwaga, uwaga. Uwaga. No patrz, zabrał Fendta i się nie odzywa.
Dobry.
O, witam pana prezesa.
Witam, witam ciebie.
Panie dyrektorze, jesteś na głośno mówiącym na YouTubie będziesz.
Fajnie, cieszę się.
Zastanawiam się, kiedy wpaść, zobaczyć, czy tam wszystko dobrze u ciebie, czy może coś ci pomóc.
Po niedzieli cię zapraszam, bo pruję Fendta właśnie tak jak ogłaszałem wszędzie i tak dalej, to właśnie pruję silnik na zewnątrz.
A widzisz, to ja muszę tam zerknąć na twój kanał, bo kurczę, coś ostatnio mam zaległości.
No zdarza się, też człowiek ma zaległości w różnych sprawach, tak więc znam życie doskonale.
No to dobrze. To co, w takim razie po niedzieli ja przyjadę, to gdzieś tam się, w niedzielę to się odezwę, jak będę wracał z Łodzi i umówimy jakiś termin, to wpadnę, nie?
Tak, tak. Dokładnie, no bo jestem w trakcie właśnie, że tak powiem, rwania jednostki z Fendta.
To tylko wiesz, delikatnie rwij, bo to bardzo drogo kosztuje, tam wszystkie te śrubeczki też drogie kosztują.
Proszę pana, kupiłeś pan zachodni wóz, to czego się pan spodziewałeś? <laughs>
<laughs>
No, tak więc wiesz, ja to doskonale znam.
No kurde, wiesz. Dobra, dobra, żartuję, no oczywiście, że żartuję. Dobra, to jesteśmy w kontakcie.
Spoko. Tak jest, w kontakcie.
Pozdrawiam serdecznie. Hej.
Pozdrawiam, na razie.
Także do wszystkich malkontentów. Nie, nie sprzedałem, nie oddałem Fendta. Fendt jest u Łukasza Rolnika. No tak jak chyba słyszeliście, że na kanale on go teraz rozbiera. Ja jeszcze tam nie byłem, u niego nie widziałem. A po niedzieli wybiorę się i przyjadę, pojadę do niego w odwiedziny. W niedzielę wracam do Szczecinka, bo jutro wyjeżdżam na szkolenie do Kuby Midla. Nie wiem, czy to jest szkolenie, czy to jakieś seminarium. No po prostu jadę zobaczyć, zawsze chciałem tam zobaczyć, jak to wygląda z punktu widzenia rolnika, z punktu widzenia przedsiębiorcy, mikrobiznesmena. Pojadę, zobaczę tych wszystkich ludzi, jak im to wychodzi. Chcę zadać kilka pytań, nie wiem, czy można będzie nagrywać, a nie wiem, czy w ogóle was to by obchodziło, bo co tam wkładam innego, to was nie obchodzi, nie interesuje. No rolnik taki ma niestety taką swoją przypadłość, że on się interesuje tylko i wyłącznie rolniczymi rzeczami. Dziwne. Podkreślam to w każdym filmie, że jest to dziwne, ale okej. W każdym bądź razie jedziemy po grzejniczek. No, Fendt w przyszłym tygodniu. Przypomniało mi się, że ja mam taki grzejniczek, który nadawałby się do tego w zakładzie. O, piękne rybki. Za rybkami. Tam, patrzcie tam, patrzcie tam, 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 tam. O, w tym miejscu jest, patrzcie. Cyk, cyk, cyk. O, i światełko. Jest grzejniczek. I jest. O Jezu, jak mnie ten kręgosłup boli. Dobra, mamy grzejniczek. Jesteśmy już w połowie sukcesu. Ma jakiś termostacik, ustawimy minimalnie. No i tam się potem on wyłączy, bo chyba na ciepło też reaguje. Przedłużacz jest, zabieramy i lecimy. No a wracając do rozmowy z Łukaszem, naprawy ciągnika, no to właśnie jak ktoś mówi o opłacalności gospodarstwa, to moi kochani, przy 2000 złotych z hektara To Wam powiem, że ciężka sprawa. No, 300 hektarów, czy tam załóżmy na 400, ja liczę 300, bo 100 jest pod trawą, 300 hektarów, 2 razy 3 to jest 600 tysięcy. Taka naprawa potrafi Was kosztować kupę pieniędzy i nie ma już na inwestycje w gospodarstwie. Odliczając koszty pracownicze, odliczając swoje pieniądze na życie, 2000 to jest absolutnie mało na to, żeby się rozwijać. Ale idziemy włączyć ogrzewanie. Zatrudniłem operatora kamery, zabrałem córcie, będzie mi łatwiej, a dziecko będzie miało zajęcie ze szkoły i działamy. Niech się trochę pocieszy. Ło, wywaliło się to wszystko. Alka, co ty nie widziałaś? No jak to wycieknie? Olej. Nie widziałaś? Nie widziałaś, bo jechałaś przecież. No tak. Ty nie możesz iść z przodu. Kurde, za mało przedłużasz? Zobaczymy. A to jest stara wędzarnia. Kiedyś, kiedyś, jak tutaj mieszkała jeszcze babcia mojej żony, to była tu wędzarnia. I całe szczęście, że jej nie zburzyłem, a miałem ochotę ją zburzyć. Ała. No dobra. I stara, stara wędzarnia będzie pełniła. Jak to tak można popakować, ludzie? Gumkami od majtek. A stara wędzarnia będzie... O, pełniła. No nie wytrzymam normalnie. No to jest po prostu nienormalne. Stara wędzarnia będzie pełniła funkcję ratowania chemii. O, cyk. Może ledwo. No, bardziej pożałować nie mogłem. Ale taki też się przyda. Cyk. Najpierw go tu włączymy i będzie gitara. Myślę, że będzie dobrze, nie? Alka, jak myślisz? Oho, chodzi. Na jedyneczkę, to jest na 0, to jest na jedyneczkę. Nie wiem, co to tutaj. I jak to się... Aha. Tak się włącza. Tak się wyłącza. No dobra. Jak tam się nagrzewa, ale o co tu chodzi z tym programatorem? To ciężka sprawa. Niech się tam grzeje.
No. Nic nie zrobimy. On się nagrzeje, wyłączy. Jak będzie ciepło. Ma w sobie termostacik. Nic się nie zapali. No, bo to olej. I będzie git. Niech se tu będzie. Także uratowaliśmy środki ochrony roślin. Możemy iść spokojnie sobie na obiadek. Moi drodzy, ja na szkolenie. A jeszcze strajk, no przecież jeszcze strajk. Pamiętajcie, żebyście wybili się z głowy strajkować pod hasłem Polexit. Pamiętajcie, nie strajkujemy pod hasłem Polexit, tak? Nie strajkujemy. Pomimo tego, że ten strajk był wczoraj, on się na pewno rozleje na następne dni i na następne tygodnie, miesiące. Nie strajkujcie pod tym hasłem, bo jak będziecie strajkowali pod hasłem pod Polexit, każdy, kto podniesie rękę za tym i będzie trzymał taki transparent, niestety w 2026 roku nie ma prawa wziąć, składać wniosku o dopłaty rolnicze. Bo jeżeli chcesz wyjść, no to wyjdź, bo jak my wyjdziemy wszyscy z Polski, to nic nie zmienimy. I tak nie będziemy mieli dopłat, i tak nie będziemy mieli dopłat. Więc ty po prostu ich już nie bierz. Jak jesteś taki cwany i zobaczymy, jak się będziesz utrzymywał, jak wyjdziesz, rolniku, który krzyczysz za polexitem z Unii Europejskiej. Ja, moi kochani, tymczasem zmiana outfitu, przebieram się, zmiana furki i uciekam do Łodzi. Zamieniam na transportowca z rolniczego na przemieszczającego się. Uciekam do Łodzi. A czemu? A uciekam do Łodzi po dobre wieści od lekarza. Nasza służba zdrowia niestety, ale nie nadaje się do prowadzenia. Przykro mi to powiedzieć, za państwowe pieniądze mają wszystko w dupie. Trzeba szukać dobrych lekarzy i no przecież to jest wasze życie, więc jadę tam na kontrolę po moim zawale, na którą jeżdżę co 6 miesięcy. No i lecę też odkrywać, <laughs> poszerzać horyzonty, odkrywać nowe oceany. Mam taką nadzieję. Jadę na wielką integrację do Kuby Midla, do Łodzi. A jak to będzie? Na pewno Wam dam znać. Nie nagrywam nic tam, bo nigdy nie chcecie takich rzeczy oglądać, już to podkreślam. Ale dam znać, czy było warto. Dzięki za odcineczek. Nie zapomnijcie subskrybować, nie zapomnijcie klikać łapeczek, komentować. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.